Dzisiaj zagramy sobie w Minecrafta i dzisiaj będziemy, jak mówiłam, grali w Minecrafta, <clears throat> tylko na przetrwaniu.
Miejscowa postać tradycyjna, można powiedzieć, no bo przecież góry zajmują większość powierzchni tego kraju.
<clears throat> Wchodzimy sobie w Minecrafta i ja wam powiem, bo to jest źle, bardzo źle.
W dodatku w tych górach śnieg często nawet latem zalega. Ale niezależnie od warunków Norwegowie chodzą po swoim kraju tylko pieszo, albo na nartach, albo też wyposażeni w śnieżne rakiety.
Musimy to sobie. Może dobra. No skinie, załaduję się, bo nigdy nie zagramy. Tylko tworzymy jeszcze jeden świat. Tamte widzicie jest kreatywny po pierwsze, a po drugie nie było, jestem na wyspie tam. <laughs> Zobaczymy teraz tu też. Pokojowy bierzemy. Na razie ciągły dzień. I dobra, wchodzimy. Dobra. Następny odcinek nagram z Brawl Starsa. Brawl Star. Jeżeli chcecie oczywiście. No dobra. Czyli my sobie wchodzimy. O, jest! Upsi, nie cierpię tych dźwięków. Ki. Tu mamy wioskę. No, tu daleko musiałam dojść, żeby do wioski pójść. Fiu, fiu. To gdzieś się najechałam? No dobra. Może teraz wiecie co? Mam planem, budujemy domek. O, mały villager! Dobra. Bierzemy to. Cześć, villagerku. Cześć. Okej, tak się będzie to szło. Okej, znaczy. Dobra, wyciszę Minecrafta tak mniej więcej. Mam nadzieję, że mnie słyszycie. <clears throat> No dobra. Zaczynamy. Bierzemy sobie drzwi.
Zostawimy to na razie w sumie. Bierzemy sobie biały beton. Bierzemy sobie teraz takie zwykłe białe szkło. No i jeszcze... Aha, deski. Jasne. Dobrze. Jakby ja zaczynam zawsze od robienia drzwi, nie wiem czemu. To jest taki mini domek, nie powiem wam czemu. Ale za to się później zdziwicie. Kuchnia, tak, normalny, normalny domek, taki typowego gracza minecraftowego. I...
Tyle słońca w całym mieście, ja spotkałem ją w areszcie, popatrz.
Dobra. Dobra, robimy sobie domek dalej. Domek, domek, domko, domko robimy. Mam nadzieję, że mnie naprawdę słychać, bo nie wiem jeszcze z tym kam, bo wiecie, no. Jak wy wiecie, to jeszcze jakby nową youtuberką.
Tyle słońca w całym mieście, ja spotkałem ją w areszcie.
Co?
Popatrz. No popatrz.
Dobra, niech będzie jak jest. Nie zrobię chyba tego takiego wymiarowego. No dobra.
La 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 la. La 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 la.
Poczekajcie. Okej, znowu jestem. Okidoki. Oki, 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 oki. Dobrze. <clears throat> Dobrze, teraz mam pomysł. I teraz wszystko jest porówno. Hmm. Tylko ty tutaj przy przód domu. Dobra, kopiemy teraz. Szkoda, że nie możemy włączyć głosu, bo wiecie, no słyszeliście to, jak ktoś niby kopał. I nie, nie wiem, co to mogło być. Ja nie wierzę w Herobrine'a. Hej, koniku. Ja przepraszam, że dziecko włączyłam, bo to... Jak buduję, to tak zawsze mam. <laughs> W następnym odcinku będziemy robili tak, bo teraz mi się nie chce, jakby. I będziemy meblować w następnym odcinku, bo ten odcinek już trwa siedem minut. A ja robię takie krótkie filmiki. Cześć, kotku! Cześć, Zuziu! Już w sumie nawet krótko, jakby pierwszy odcinek z Minecrafta <clears throat> na kanale Kuba trwał chyba trzydzieści siedem minut. <laughs> Okej. Teraz że to może być jeden, tylko jeden część, no wiecie, no o co mi chodzi, no. To, to może być taka jedna część długa, <clears throat> dłuższa. Mam nadzieję, to z rodzince. <clears throat> Czekajcie, zrobię tutaj mechanizm. O jacie, co ja robię? Chyba mi się uda ten mechanizm. Mechanizm. Mam nadzieję. Bo jestem jakby nie, do... nie jestem zbyt dobra w mechanizmach. Takich, wiesz, wiecie, no typu zabieranie czegoś, przeniesienie.
Dobra.
Maciej, mam do ciebie prośbę. Pewnie się spotka z odmową. Albo z wkurzeniem się. To się zamknij, kochanie, w pokoju.
Dobra, jestem ponownie, po prostu musiałam się zam-, musiałam zamknąć pokój z moim kotełkiem. Aha, dobra. Jak ten golem chodzi? Dobra, dobra. Ja że nie jestem takim dobrym, dobrą graczką. Bo jak coś, to jestem dziewczyna. <laughs> Taki nie wiem, bardzo długi dom. Taki bardzo długi dom, ale nie wiecie, co się kryje za nim. Czy w środku. To ma brzuch. Tu się przejadłam. Hej, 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 co ja tu zrobiłam? Poczekajcie sekundę. Już jestem znowu. Tutaj robimy takie zejście. Muszę coś najpierw jeszcze zobaczyć, czyli to sobie usuniemy na razie. <clears throat> Bierzemy to. Bierzemy dźwignię. Zuziu, kici, kici. Na przykład bierzemy sobie jakiś, no weźmy sobie tu właśnie tą biblioteczkę. I zobaczmy coś. Bierzemy sobie tłok. Bierzemy sobie biblioteczkę. Aha, dobra. Dobra, działa. Dobrze. Dobra, za sekundę wracam. No to pa, pa. Dzień dobry, znowu jestem. Cześć Zuzienko, co tam robisz? Telefon mi się ładuje. A my, jak wiecie, zrobimy sobie to. Dobra. Tu bierzemy tłoki. Bierzemy sobie na razie tutaj tak.
Czekajcie. Zakleimy to. Tu działa. Hmm. No to jest drugim. Dobra, robimy tak samo. Wiem, że to nie jest tajne, ale mówiłam wam pierwsze. Pierwszy mój mechanizm. Dobra, jest, działa, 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 działa. Zapomniałam, że to tak wygląda. Żeby tak. Yy, czekajcie, co? Aha, jeszcze to. Żeby to. Aha, dobra. Aha. Teraz powinno działać. Udało się, kochani, udało się. Ja cię nie mogę uwierzyć. <clears throat> Już. Już. Tylko trzeba pamiętać, gdzie jest to.
Nie mogę uwierzyć, kochani, zobaczcie. Tak będzie. Co jest? To się tak wydaje takie trudne. No dobra, ale dobra, dobra, dobra. Jeżeli my teraz tak zrobiliśmy, to meblujemy ładnie domek. Domek, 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 domek. Łóżko będzie tu. Takie podwójne, no. Okej, zrobimy cztery piece. No wiecie, no jesteś, no mówiłam już to, ale no wiecie, potrzebne są cztery piece. Mówiłam? Nie. Mówiłam? Nie, nie mówiłam. <laughs> Nie, no nie mówiłam. Czekajcie, co ja teraz potrzebuję? Aha, książki. Ale po książki z piórem? Tak, książki z piórem. Mm, Najpierw piszemy. Okej. Tu książki to przepisy dla ludzi, dla przepisy, dobra. Ale to książki Michalina. Micha, dobra, niech będzie.
Ona wzięła mój telefon i nagrywa, to nie mam jej nie przeszkadzać.
Aha, dobra. Tu jest to jakby co? A dobra, no niech będzie. Kokapura, kokapura, kokapura. Hmm. Jedna strona książki. Niesamowite.
Dobra, będziemy już niedługo kończyć. I w następnym odcinku oczywiście zrobimy. W następnym odcinku zrobimy. No jak to? No, zrobimy. No, zrobimy naszą nową bazę. Taką pierwszą moją w sumie taką dziwną bazę. Dobrze. Ale dobra, jeszcze tak sobie to kończymy tutaj malowanie, żeby to wyglądało jak taki normalny domek. Taki, wiecie, typowy, ładny domek. Jestem z powrotem, dobra, czyli my będziemy dzisiaj jednak zrobimy sobie. Tylko poczekajcie. Nie patrz się! Dobra, teraz drzwi zaklejamy, żeby nikt nie patrzył. Początkę. Nawet owca nie może. <laughs> Nie no, żartuję, no, tylko zaklejamy to. Okej. No dobra, już dwudziesta minuta, kur... Kurczę. Nie bójcie się, skończę to już niedługo. Jeśli się nudzicie, to opuszczajcie już ten filmik. <laughs> Dobra, my teraz sobie wchodzimy, wiecie w co? Znaczy teraz bierzemy drabinki, po pierwsze. Po pierwsze bierzemy drabinki. Okej, tutaj mam tak. Mm. Kurwa mać. Słyszeliście to, jak to Boże. Pięciole. Nikt nic nie widzi? Nikt nic nie widzi. No, na wypadek tak jeszcze zrobimy. Bo kompletnie tego nikt nie może widzieć. Bo wiecie, jak to tajna baza, to tajne musi być. Dobrze. Już tu jest dobra, wykopimy się.
I dzisiaj, kochani, tylko zrobimy w połowie tą bazę, jakby nie będziemy jej meblować, nie będziemy jej ładnie ozdabiać, nie będziemy ścian robili, tylko nic nie będziemy robili, tylko zrobimy taki jakby zwykły pokój, no w sumie. I na, na kolejnym odcinku, jak mówiłam, dziesięć, pięć łapek, to kolejny odcinek nagrywam. Ale z czego? No właśnie, z tego, co ja będę teraz robić. I nie, nie, nigdzie, nie, gdzie czasami będę nagrywać. Tak, jak mówię, mówiłam wam już, ale powiem wam jeszcze raz, że będę na Brawl Starsa jeszcze dzisiaj nagrywać. Być może nawet, być może za jakieś trzy godziny, wiecie? Od zobaczenia tego filmiku to będą jakieś trzy godziny. Mm, chyba tak, ale dobra, za trzy godziny będzie jakiś nowy filmik z Brawl Starsa i pokażę wam moje skiny po pierwsze. I zaczniemy walkę. I na razie jest tu skończone, więc my sobie stąd wychodzimy i żegnamy kochanych widzów. Czyli wychodzimy stąd, zamykamy, zaklejamy i odklejamy to wszystko. Kleimy sobie to wszystko. Jakby, kurde, ja ten odcinek robię tak, żeby trwał jeszcze dłużej, przepraszam. Tylko odkleję i się z wami żegnam. Z widzami. Okej. Więc ja wam bardzo dziękuję za wysłuchanie mojego filmiku i obejrzenie go. To więc chyba pamiętajcie o tych pięciu łapkach w górę. Więc pa!